Jedziemy. A jestem przed dworcem kolejowym w Ostródzie.
Za 600 metrów skręć łagodnie w lewo.
Tutaj taka przed dworcem niezbyt fajna nawierzchnia kostkowa, natomiast ładne bloki. Tutaj też przypominam, jak poruszacie się po tego typu nawierzchni, generalnie starajmy się jechać z nieco mniejszą prędkością. Poniekąd ta nawierzchnia też po to jest, żeby to wymuszać. Natomiast uważajcie też, bo tego typu nawierzchnia lubi być śliska, szczególnie jeżeli popada, jeżeli mamy jakieś opady, czy to deszczu, czy to śniegu, to już nawet nie ma co gadać. Natomiast również po deszczu ona lubi być śliska, szczególnie jakbyście mieli z górki pod górkę, to uważajmy, bo można sobie zrobić krzywdę w takim miejscu. Wyjeżdżamy już na normalną asfaltową nawierzchnię. Tutaj jest taki odcinek drogi,
Skręć łagodnie w lewo. Następnie skręć w lewo.
który jest w remoncie i zwróćmy tutaj uwagę. W remoncie jest przejazd noga. W remoncie jest przejazd tutaj kolejowy i musimy przejeżdżać po wysepce. Tutaj jadę w prawo. <clears throat> Stop, z przeciwka mają pierwszeństwo. I co? Tu jest nakaz prosto pokazany. Nawigacja mówi, że w lewo. I znowu po wysepce musimy pojechać. Aha, tu jest nawet droga jednokierunkowa.
Za 300 metrów na rondzie trzeci zjazd.
Aha. Oj, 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 oj.
Aż do ronda dojedziemy. Troszkę inaczej tutaj miałem jechać, ale tu jest troszkę zamkniętych dróg, na to wychodzi. A z drugiej strony dzięki tym zamkniętym drogom jest okazja troszkę zwiedzić właśnie Ostródę.
Za 150 metrów na rondzie drugi zjazd.
4 minuty na tą chwilę jeszcze. Rondo jest rondo, maleńka wysepka.
Za 300 metrów na rondzie czwarty zjazd.
Znowu kocimi łbami jedziemy. Ulica Grunwaldzka, jeżeli dobrze widzę. Też tu ładnie, te bloki takie fajne. Czysto. Tu chyba szkoła. Ładna mieścina. <clears throat> No, ciekawe rondo. Bardzo duże.
Zjedź z ronda.
W kierunku S7 na Gdańsk.
Za 500 metrów skręć w lewo. Skręć w lewo.
Za 300 metrów jedź dalej prosto.
I znowu kosteczka. Nie wiem, czy do rynku żeśmy sobie nie dojechali. Tutaj w Ostródzie. Ach, znowu to, co nie cierpię. Te niskie progi.
Jedź dalej prosto. Następnie dotrzesz do miejsca docelowego.
Tu chyba jest rynek, tak mi się to wydaje. Tu jest zamek krzyżacki po prawej stronie,
Tam jest cegiełka czy wybudowana.
a my jedziemy prosto pod molo.
Jesteś na miejscu.
No cóż, nie wszędzie da się wjechać autem, więc na ostródzkie molo już muszę się przejść na nogach. Jest to tak naprawdę w tym momencie pierwszy mój kontakt z mazurskimi jeziorami. Jeszcze nie miałem okazji mazurskich jezior widzieć gdzie indziej, aniżeli w internecie bądź w telewizji. Więc przejeżdżając tutaj przez Ostródę i idąc przez to ostródzkie molo, jest to mój pierwszy kontakt z mazurskimi jeziorami.